Dzień dobry Państwu, nazywam się Ryszard Marszowski. Od kilkunastu lat jestem pracownikiem Głównego Instytutu Górnictwa w Katowicach. Pracuję w Zakładzie Badań Ekonomicznych i Społecznych. Na co dzień zajmuję się problematyką społeczną i ekonomiczną, w szczególności zagadnieniami związanymi z rynkiem pracy, aktywizacją zawodową. Bliskie są mi również zagadnienia elastycznych form pracy i zatrudnienia. Dziś chciałbym się z Państwem podzielić krótką refleksją na temat bardzo ważnego procesu, który będzie decydował o przyszłości rynku pracy. Tej przyszłości najbliższej, jak i tej dalekiej z perspektywą 2035 i 2050 roku. Tym procesem jest postępująca i dynamicznie zmieniająca nas zmiana demograficzna. Zmiana demograficzna, która występuje zarówno w wymiarze globalnym, regionalnym, ale również i krajowym i dotyczy nas na co dzień, nas żyjących w Polsce i funkcjonujących na polskim rynku pracy. Stąd temat mojego dzisiejszego komunikatu, mojej refleksji, który pozwoliłem sobie zatytułować Rynek pracy w fazie zmiany demograficznej, stan i perspektywy. W podtytule Przykład dobrych praktyk, strategia przeciwdziałania starzeniu się społeczeństwa Europy Środkowej. Za moment nawiążę do strategii starzenia się społeczeństwa Europy Środkowej, ale może na wstępie postawię fundamentalne pytanie, dlaczego tak ważnym jest zmiana demograficzna w aspekcie rynku pracy? Otóż, proszę Państwa, w najbliższych dziesięcioleciach społeczeństwo Polski, społeczeństwo Unii Europejskiej po prostu się zestarzeje. Będzie to społeczeństwo w wieku 50 i więcej lat. I to społeczeństwo będzie kluczową determinantą jakości przyszłych stosunków społecznych i gospodarczych, wśród których jedną z naczelnych wartości będzie dostęp do pracy i jej posiadanie. Dziś, proszę Państwa, dane statystyczne informujące nas o stanie rynku pracy w aspekcie demograficznym mówią, że Polska posiada dziś najniższy w Europie wskaźnik aktywności zawodowej osób w wieku 50+. Przekracza on zaledwie 30%. Odnieśmy to do kraju, jakim jest Szwecja, w którym ten wskaźnik aktywności zawodowej przekracza 70%.
Odnieśmy to do strategii lizbońskiej, aktualnie strategii Europa 2020, gdzie mówimy o tym, że wskaźnik aktywności zawodowej wśród osób starszych w wieku 50+ w 2020 roku powinien osiągnąć w Unii Europejskiej przedział od 60 do 70%. Jest to więc ogromne wyzwanie, wyzwanie zarówno społeczne, jak i wyzwanie gospodarcze. Temat rynku pracy chciałbym dziś ująć w kilku przekrojach funkcjonalnych. Przekroje te są wynikiem właśnie prac nad strategią starzenia się społeczeństwa Europy Środkowej i odnoszą się w swojej złożoności do wszystkich krajów Unii Europejskiej, a więc i w tym do Polski. Chcę nadmienić, że trzy koleżanki z Wiedeńskiego Instytutu Spraw Społecznych, a mianowicie Aneta Skopete, Jana Machacowa i Petra Moser, to główne autorki tej strategii, w przypadku której miałem również przyjemność pracować, uczestniczyć i ją tworzyć. Patrząc na zmiany demograficzne w perspektywie tych dwóch cezur czasowych, 2035 i 2050, zarówno w Polsce, jak i w Europie, musimy wypracować główne zasady oddziaływania na rynek pracy w fazie zmiany demograficznej. I takie trzy zasady zostały wypracowane. Są one następujące. Jest to podejście do cyklu życia, jest to połączenie polityk interesariuszy i obszarów oraz skupienie się w szczególności na człowieku i jego potrzebach. Gdybyśmy te trzy fundamentalne zasady rozwinęli, to odnajdziemy w nich wiele istotnych i niezmiernie ważnych cech, które będą przyszłość rynku pracy w Polsce i Europie kształtować. Otóż podejście do cyklu życia. W tym podejściu mówimy, że wszystkie grupy wiekowe są w centrum uwagi, ponieważ po pierwsze starość nie jest kwestią konkretnych grup wiekowych, zwłaszcza w odniesieniu do rynku pracy. Po drugie, aktywne starzenie się tak naprawdę zaczyna się z chwilą narodzin. Każdy z nas, rodząc się, starzeje. Są jego różne etapy i w różnych etapach różnie funkcjonujemy na rynku pracy. Stąd tak bardzo ważne w polityce rynku pracy jest właśnie podejście do cyklu życia. Po drugie, łączenie polityk interesariuszy i obszarów. Niezmiernie ważne działanie. Otóż zmiany demograficzne nie mogą być rozwiązywane przez jedną instytucję. Interesariusze muszą być powiązani zarówno horyzontalnie, jak i wertykalnie.
Egzemplifikacja tego przykładu. Otóż działania lokalne powinny przenikać się z regionalnymi, a na przykład działania krajowe winny być spójne z międzynarodowymi. Tak między innymi kształtuje się funkcjonalność idei krajów członkowskich Unii Europejskiej. I co najistotniejsze, skupienie się na człowieku i jego potrzebach. Stwierdzamy, że człowiek jest w centrum uwagi wszelkich działań. Wszystkie obszary polityk są traktowane jako obszary, które ostatecznie służą dobrobytowi ludzi, a w działaniach szczególną uwagę zwraca się na sprawiedliwość i spójność społeczną. Na tej kanwie prezentujemy Państwu pięć najważniejszych aktualnie wyzwań stojących przed wszystkimi regionami Europy, w tym również i przed Polską. Rynek pracy to wzrost udziału w rynku pracy szczególnych dwóch populacji: ludzi młodych w wieku 15-25 lat oraz w wieku 50+. Wyzwanie drugie to potrzeba zmiany w zakresie systemów zarządzania, w szczególności zarządzania systemami emerytalnymi, zdrowotnymi oraz opiekuńczymi. Trzecie wyzwanie to potrzeba zmiany modelu rodziny, jak również potrzeba lepszej integracji migrantów. I czwarte wyzwanie to ograniczenie rosnących nierówności w całej Europie, jak również w jej poszczególnych regionach, tak samo i w Polsce. Na kanwie tych czterech wyzwań możemy wyznaczyć cztery kluczowe obszary, które w relacji do wyzwań wymagają szczególnej interwencji. Interwencji z uwagi na postępującą zmianę demograficzną. Pierwszym wyzwaniem dla rynku pracy jest zatrudnienie. Niezaprzeczalnym jest, że zatrudnienie jest kluczem do uczestnictwa w rynku pracy i pełnej integracji społecznej. Tak więc inwestowanie w kapitał ludzki jest uważany za kamień węgielny dla zwiększania szans zatrudnienia. Po drugie, migracje, już zauważalne, już odczuwalne. Migracje to otwarte i aktywne polityki migracyjne, zarówno w regionach, jak również i w całej Europie, wraz ze środkami poprawy integracji imigrantów. To klucz do odpowiedzi na wyzwania demograficzne, przed którymi stoi Europa. Czwartym obszarem jest obszar, o którym już wspominaliśmy, czyli rodzina. Rodzina, która wymaga w fazie zmiany demograficznej zmiany w zakresie pracy i opieki ze względu na zmianę jej modelu i zmianę wspólnoty domowej. Jest to kolejne ważne wyzwanie dla zarządzania życiem zawodowym. Te zasady muszą być w pełni skorelowane z zatrudnieniem. I chyba równie ważny obszar to zdrowie. Promocja zdrowego, aktywnego starzenia się.
Jest istotna dla wszystkich regionów Europy w celu umożliwienia dłuższego, zdrowszego i pomyślniejszego życia jej obywateli. Mając na uwadze wezwania, mając na uwadze kluczowe obszary interwencji, postawmy sobie pytanie, do czego dążymy, budując strategię przeciwdziałania skutkom starzenia się społeczeństwa Europy, Europy Środkowej i Polski. Przede wszystkim do minimalizowania negatywnych skutków tej zmiany i jej wpływu na starzenie się społeczeństwa i gospodarki przez polepszenie warunków ramowych, takich jak dostosowanie polityk, mechanizmów oraz procesów zarządzania, które mają swoje miejsce w fazie zmiany demograficznej. Dążymy do wzmocnienia spójności terytorialnej, zmniejszenie dysproporcji regionalnych i podziałów przestrzennych poszczególnych grup docelowych przez stworzenie forum wymiany wiedzy i rozwoju wspólnych praktyk i inicjatyw, w szczególności między obszarami miejskimi i wiejskimi. Do lepszego wykorzystania istniejących potencjałów endogennych, czyli tych potencjałów wewnętrznych, które każdy region, każdy kraj posiada w coraz bardziej zróżnicowanej i starzejącej się ludności. Czy spojrzymy przez pryzmat kraju, czy też przez pryzmat Europy. I w efekcie do podniesienia jakości życia obywateli Unii Europejskiej i zwiększenia konkurencyjności tego organizmu poprzez podejmowanie skoordynowanych działań na różnych poziomach. Mówiliśmy więc o tym, jakie są cele. Spróbujmy odpowiedzieć na pytanie, jak osiągnąć tak właśnie wyznaczone cele. Wydaje się i mówimy o tym, że po pierwsze niezbędnym jest aktywne zatrudnienie, aktywne starzenie i uczenie się przez całe życie. Otóż, szanowni państwo, gospodarki w starzejących się społeczeństwach już niebawem będą opierać się w dominującej części na pracownikach w wieku 50+ i starszych konsumentach. To w sposób radykalny przeorganizuje dzisiejszą rzeczywistość. Będą to więc dwie kluczowe grupy tworzące podstawy dobrobytu w krajach Unii Europejskiej, a więc i w Polsce. Proszę Państwa, w wyniku tej zmiany zakłady pracy będą zmuszone zmienić swoją dotychczasową aktywność, tak aby pozyskać i utrzymać pracownika, ale już w starszym wieku.
Proszę spojrzeć, już w starszym wieku, czyli idea elastycznych form pracy i zatrudnienia. Będzie w tej sytuacji więc wymagana reorientacja polityki zatrudnienia na politykę nie pozyskiwania pracownika, a wspierania zatrudnienia właśnie osób starszych, a w szczególności kobiet. Zmianie muszą również ulec warunki pracy, które muszą być dostosowane do potrzeb pracowników starszych, tak aby osiągnąć efekt w postaci równowagi między życiem zawodowym a prywatnym osób starszych. Po drugie, proszę Państwa, przez konieczność dostosowania systemów zarządzania w krajach europejskich do zmiany demograficznej, w szczególności przez dostosowanie systemu ubezpieczenia emerytalnego z jego uelastycznieniem i ukierunkowaniem na innowacyjne, przejściowe modele. Modele, które będą wspierać zatrudnienie osób skłonnych mimo wieku emerytalnego kontynuować pracę zawodową oraz będą utrzymywać te osoby w aktywności zawodowej na rynku pracy tak długo, jak to będzie przez nie akceptowalne. Po trzecie, przez podejmowanie wyzwań związanych z proaktywną migracją zasobów pracy. Migracja bardzo ważny i bardzo szczególnie czuły moment i obszar na rynku pracy właśnie w fazie zmiany demograficznej. Oznacza to nic innego jak to, iż należy istotnie zwiększyć inwestycje w aktywne uczestnictwo migrantów na rynku pracy oraz konieczne i niezbędne są działania ukierunkowane na znoszenie objawów dyskryminacji, ksenofobii i rasizmu. I po czwarte, przez opracowanie i wdrożenie do bieżącej polityki rynku pracy współpracy międzypokoleniowej już w formie zwartych i systemowych programów. Na kanwie tych wszystkich elementów, które Państwu przed momentem zaprezentowałem, wypracowaliśmy cztery scenariusze. Scenariusze rozwoju sytuacji dla Europy, tym samym i dla Polski w perspektywie 2035 roku. Są to cztery scenariusze następująco nazwane: Otwarte społeczeństwo europejskie, solidarność, odejście od starszych osób i status quo. Tak więc scenariusze, w których chcemy powiedzieć o tym, jak może w 2035 roku w związku ze zmianą demograficzną kształtować się rynek pracy w wymiarze europejskim i w wymiarze krajowym. Pierwszy ze scenariuszy to otwarte społeczeństwo europejskie, scenariusz niezmiernie optymistyczny.
Otóż w tym scenariuszu przyjmujemy, że w 2035 roku występuje stabilność ekologiczna i stabilność ekonomiczna oraz otwarte społeczeństwo europejskie, determinowane w swoim rozwoju jasnymi i przeciwdziałającymi procesowi starzenia się celami polityk. Rządy krajów europejskich rozpatrują i antycypują wyzwania demograficzne. W ramach scenariusza przewidujemy dynamiczny wzrost kapitału społecznego. Europa Środkowa angażuje się w procesy wynikające ze zmiany demograficznej. Występuje świadome i celowe wprowadzenie modelowanej i aktywnej polityki migracyjnej oraz zakończenie reform strukturalnych, po to, aby w 2050 roku, i tu już antycypujemy prospektywnie wizję Europy, system prawny Unii Europejskiej został w pełni dostosowany do procesów starzenia się społeczeństwa. Drugi scenariusz jest scenariuszem o nazwie Solidarność. Jest on równie optymistyczny i pomyślny. Charakteryzuje się przede wszystkim tym, iż Europa Środkowa jest stabilną populacją. Tym samym migracje zewnętrzne kompensują spadek populacji wynikający ze zmiany demograficznej. Europa charakteryzuje się pełnym dopasowaniem rynku pracy do cykli gospodarczych. Społeczeństwo żyje w systemie dobrobytu z pełną stabilnością finansów publicznych, zrównoważonym i stabilnym systemem edukacji i ochrony zdrowia. System emerytalny funkcjonuje na bazie samoregulacji ze zmniejszającą się koniecznością potrzeby wspierania go przez środki publiczne. Ten scenariusz charakteryzuje się głęboką otwartością na zmiany międzypokoleniowe, sprawiedliwością i skoordynowanymi procesami migracyjnymi. W tym scenariuszu wystąpią zmiany w polityce emerytalnej, zostaną uruchomione mechanizmy wzrostu zatrudnienia osób starszych. W systemie ochrony zdrowia zapewniona będzie opieka medyczna ogółowi społeczeństwa bez względu na status majątkowy. System edukacji gwarantuje pełne możliwości zatrudnienia i jest dopasowany do potrzeb gospodarki oraz służy rozwojowi i karierze zawodowej. Dwa kolejne scenariusze, Szanowni Państwo, są scenariuszami niesprzyjającymi Unii Europejskiej. Nazwę je wręcz scenariuszami kryzysowymi. Pierwszy ze scenariuszy to odejście od osób starszych.
Ten scenariusz charakteryzuje się kilkoma bardzo ważnymi cechami, a mianowicie starzeniem się, wzrostem konkurencji, przepływem i spowolnieniem. Rozwijając tych kilka słów, chcę powiedzieć, że ten scenariusz określa warunki, w których wschodnia część Europy, a więc i Polska, dotknięta jest i zmaga się z dynamicznym starzeniem się społeczeństwa. Dominuje wzrost konkurencji między krajami Unii Europejskiej, który jest determinowany wzrostem konkurencji globalnej. Starzenie się społeczeństwa skutkuje dynamicznym przepływem migrantów poszukujących pracy i wyższego standardu życia z krajów słabiej rozwiniętych, np. Ukrainy, Mołdawii, do krajów wschodniej części Europy Środkowej. Z tych krajów w kolejnej fazie do zachodniej Europy i północnych obszarów Unii Europejskiej. Migracje determinowane są dobrze rozwiniętym, długoterminowym systemem opieki nad obywatelem w krajach Europy Środkowej. W tym scenariuszu należy oczekiwać jednakże spowolnienia życia społecznego, obniżenia kapitału społecznego i dalszego zanikania tradycyjnego modelu rodziny. I scenariusz status quo, czyli jesteśmy w tym samym miejscu, czyli występuje inercja. Ten scenariusz ilustruje sytuację, w której Europa doświadcza głębokiego spadku ludności i siły gospodarczo-politycznej. W Europie zawężają się rynki pracy, pracodawcy nie dostosowują się do potrzeb i możliwości ludzi starszych. Widoczna jest nierówność pomiędzy wschodem i zachodem. Pogłębia się rozwarstwienie społeczne i różnice między społecznościami ubogimi i bogatymi. Panują konserwatywne, tradycyjne poglądy podtrzymujące, utrwalające przeszłość. Scenariusz ten charakteryzuje się międzypokoleniową niesprawiedliwością, nierównością międzypokoleniową, powrotem do polityk nacjonalistycznych i spadkiem konkurencyjności europejskiej. Instytucje Unii Europejskiej rozwiązują skutki zmiany demograficznej w sposób nieelastyczny, wręcz koniunkturalny. Realizowane są wyłącznie inwestycje nieobciążone głębszym ryzykiem bądź niepowodzeniem ich realizacji, a infrastruktura oraz otoczenie przystosowane są do zmian post factum. Na kanwie tych czterech scenariuszy, które zapewne w sposób pełny nie wystąpią, ale będą się wzajemnie przenikać, wyznaczymy już na zakończenie tego krótkiego wystąpienia, tej mojej refleksji, cztery główne obszary oddziaływania, które zagwarantują to, iż spełnione będą te scenariusze, które są pomyślne, a zmarginalizowane będą scenariusze, które nie sprzyjają pomyślnemu rozwojowi krajów Unii Europejskiej. Na kanwie przedstawionych scenariuszy Bardzo życzyłbym sobie, abyśmy jeszcze spojrzeli na kwestię wciąż aktualną i otwartą na przyszłość. Elastyczne formy pracy i zatrudnienia. Możemy powiedzieć inaczej, gdy pracy mniej, dzielmy się nią. Bo właśnie elastyczne formy pracy i zatrudnienia to w sytuacji wysokiego bezrobocia, niskiego popytu na pracę na rynku, to nic innego jak dzielenie się pracą tak, aby to dobro, które wielokrotnie w swojej wypowiedzi podkreślałem, tak znamienne dla przyszłości kraju, dla przyszłości Unii Europejskiej, odnalazło się w pełni i wyraziło w tym, iż każdy z nas będzie miał dostęp do pracy i będzie mógł się w niej spełnić oraz realizować.